Witam Cię w kolejnej lekcji naszego kursu. Dzisiaj omówimy sobie opcje programu Excela. Jak wiesz, Excel posiada kilka fajnych opcji, z których możemy sobie skorzystać i które sobie możemy ustawić, żeby pracowało nam się lżej. Zaraz pokażę Ci, które opcje możemy sobie w ten sposób właśnie ustawić. Ja mam tutaj już otwarte opcje programu Excela i z takich bardziej zaawansowanych może nie, jeżeli chodzi o ogólne, no to nie będą to jakieś super ekstra zaawansowane, ale właśnie zacznijmy może sobie tutaj od takiej opcji podczas tworzenia nowych skoroszytów. Możemy sobie tutaj ustawić czcionkę, rozmiar i widok dla nowych arkuszy, czyli na przykład ustawiamy sobie to, otwieramy nowy arkusz i automatycznie wszystkie te rzeczy będą już ustawione, nic nie będziemy musieli zmieniać. Następnie mamy formuły, obliczanie skoroszytu proponuję zostawić automatycznie, autouzupełnianie formuł jak najbardziej jest wskazane, używanie nazw tabel w formułach jak najbardziej i użyj funkcji weź dane tabeli na potrzeby odwołań tabeli przestawnej też zostawiamy tak, jak jest. Sprawdzanie błędów w tle jak najbardziej zostaje automatyczne zielone. Jeżeli chodzi o reguły sprawdzania błędów, to wszystko tutaj zostaje tak, jak jest. Następnie mamy sprawdzanie i tutaj są opcje autokorekty. Jeżeli chodzi o opcję autokorekty, to widziałem ostatnio taką fajną rzecz na jakimś blogu, już nie pamiętam, chyba zagranicznym, gdzie jakiś taki MVP od Excela pokazywał, jak sobie tutaj zamiast wpisywać wyszukaj pionowo, na przykład stworzyć taką krótką regułkę, na przykład WP, i żeby nam pokazało wyszukaj pionowo. I wtedy na przykład zamiast wpisywać wyszukaj pionowo, prawda, i wypisywać to tabulatorami, to możemy sobie po prostu wpisać WP i kliknąć spację. Tak naprawdę tutaj bez znaku równa się, czyli wpisujemy w wolnej komórce WP spacja i od razu mamy funkcję wyszukaj pionowo. No, taka fajna, ciekawa opcja. Jak najbardziej polecam Ci ją używać, bo możesz sobie zrobić opcję autokorekty do kilku różnych funkcji, z których korzystasz na co dzień.
Następnie mamy zapisywanie. No to tak jak tutaj widzisz, zapisz informację autozyskiwania co 10 minut. Oczywiście ten czas możemy sobie zmienić. Ja proponuję zostawić 10, no najlepiej nawet czasami, jeżeli często zapisujesz swój dokument, to możesz ustawić na 5, od 3 do 5 minut i co chwilkę ci się będzie tam zapisywał. Tutaj mamy jeszcze taką opcję określ kolory, które będą wyświetlane w poprzedniej wersji Excela. I tutaj możemy po prostu wybrać sobie kolory, które będą dostępne dla starszych wersji Excel. Język, no to wiadomo, możemy sobie wybierać języki. No i mamy tutaj jeszcze opcje zaawansowane, gdzie możemy sobie na przykład w opcjach edycji przenieść zaznaczenie po naciśnięciu klawisza Enter. U nas jest w dół, oczywiście możemy sobie to zmienić. Kiedy wciśniemy Enter, Excel przesunie nam komórkę w prawo na przykład, albo w lewo. Co jeszcze z takich funkcji bardziej zaawansowanych? No, rozmiar i jakość obrazu na przykład możemy sobie tutaj ustawić tak, żeby na przykład nie kompresował Excel obrazów. Oczywiście będzie to zajmowało troszkę więcej miejsca, ale obraz będzie w lepszej po prostu rozdzielczości. Mamy tutaj jeszcze coś takiego jak liczba ostatnio używanych skoroszytów. Ja tutaj mam 25, oczywiście możesz sobie to zmienić. Tak samo pokaż liczbę odpiętych ostatnio używanych folderów, to również sobie możemy zmienić. Co tu jeszcze ciekawego? W formułach jest coś takiego jak włącz obliczanie wielowątkowe i tutaj proponuję użyć wszystkich procesorów na tym komputerze tej właśnie opcji. Wtedy Excel wykorzystuje wszystkie rdzenie, wszystkie procesory w naszym komputerze. Co jeszcze ciekawego? Mamy coś takiego jak w ogólnych edytuj listy niestandardowe i tutaj listy niestandardowe możemy sobie ustawić. Możemy sobie ją zaimportować z arkusza, a możemy sobie po prostu dodać. Czyli na przykład jest poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, prawda? I styczeń, luty, marzec i tak dalej, i tak dalej. To widzisz, że tutaj jest, jeżeli wpiszemy sobie poniedziałek i przeciągniemy, no to będzie całymi nazwami. Jeżeli wpiszemy pon, kropka, to przeciągając będzie nazwa ta skrócona. Tak samo jest z miesiącami. I oczywiście nową listę jak najbardziej możesz sobie tutaj wpisać i stworzyć ją I automatycznie jak będziesz przeciągał, to będzie Ci się to pokazywało według tej listy, którą sobie stworzyłeś. No i jeżeli chodzi o opcję programu Excela, no to to by było chyba z tych bardziej zaawansowanych na tyle. Więc nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Cię do następnej lekcji.